Powiedzcie w takim razie, co jest waszym zdaniem kluczowego, jeżeli chodzi o pracę z orlikami właśnie.
To ja bym może zaczął właśnie z tego względu, że bardzo fajny wstęp był zrobiony w związku z tym, że dzieci widzą coraz większą potrzebę podawania piłki, dlatego chciałem omówić pierwszy element, którym dla mnie jest przygotowanie indywidualne. I w przeciwieństwie do kategorii żak, tak jak to było powiedziane, dużo większe zaczyna mieć znaczenie gra zespołowa, dlatego moim zdaniem jedną z podstawowych umiejętności, na którą warto zwrócić uwagę, to przyjęcie piłki. Uważam tak, ponieważ dobre przyjęcie, czyli dalszą nogą od rywala w ruchu, najlepiej zdobywające plac gry, z takim elementem dobrze wypracowanym zawodnik ma dużo więcej czasu na decyzję, na to, co zrobić dalej z tą piłką, a co za tym idzie, zwiększamy jego prawdopodobieństwo wyboru słusznej opcji. Od razu chciałbym się tutaj też odnieść do przykładu praktycznego, czyli jak możemy wypracowywać to w grach. No i dam tutaj przykład najprostszej gry, czyli popularnego dziadka, który możemy wykonać w wariancie trzy na jeden. Tak jak zazwyczaj trenerzy to ograniczają, kiedy jest dolna grupa, że mamy na przykład dwa kontakty maksymalnie albo jeden. Ja bym tutaj postawił barierę totalnie w drugą stronę, czyli wymuszamy na zawodnikach, że na małej przestrzeni, kiedy grają trzy na jeden, muszą co najmniej dwa razy dotknąć piłki, co jakby po wskazówkach trenera momentalnie powoduje, że nasi zawodnicy, nasi podopieczni od razu przyjmują tą piłkę tak, żeby uwalniać się od opieki rywala i przede wszystkim nie boją się przyjmować jej pod presją. Jeżeli chodzi o drugi element, który jest dla mnie istotny w tej kategorii wiekowej, należy do działań grupowych i skupiłbym się tutaj po tym, aby nauczać naszych zawodników gry po trójkącie. Uważam, że jest to figura geometryczna, która najczęściej występuje w piłce nożnej i za, za pomocą tej figury uczymy naszych zawodników, jak ustawiać się względem piłki. Poprawiamy czucie przestrzeni na boisku i potrzebę przebywania w odpowiednich strefach przez zawodników. Jako przykład praktyczny, bo też tak sobie tutaj postanowiłem, że jak będę o czymś mówił, to od razu będę dawał e, przykład praktyczny. Chciałbym również e, zaznaczyć, że mamy ustawionych zawodników w polu kwadratowym i mamy grę trzy na jeden, co wymusza na naszych zawodnikach e, sposób przemieszczania się w ten sposób, żeby cały czas tworzyć linię podania. Jeżeli nie pozwolimy odcinać się obrońcy od możliwości otrzymania piłki, to powoduje, że gra jest bardzo intensywna i dobrze wytłumaczona, bardzo szybko zdobywa przełożenie na grę właściwą. Oczywiście naturalną progresją jest zmniejszenie pola gry, co powoduje ułatwienie dla obrońców, utrudnienie dla utrzymujących się przy piłce. No i ostatni element tutaj, bo się troszeczkę rozgadałem, to jest element motoryczny. No i tak jak tutaj jest powiedziane, chciałbym zaznaczyć takie elementy jak zdolność dostosowania motorycznego, zdolność różnicowania ruchów, zdolność reakcji na bodziec, zdolność rytmicznego wykonywania ruchów, gibkość, szybkość ruchu. To wszystkie zdolności koordynacyjne i kondycyjne, które są w okresie sensytywnym dla tego rozwoju. Dlatego naszym szczególnym zadaniem jako trenera jest przede wszystkim to, żeby dostarczać w różnych środkach treningowych, w różnych formach, dbać o różnorodną, różnorodny rozwój tej sprawności fizycznej.
Moją propozycją praktyczną jest to, aby w jednym treningu skupić się na przykład na tym, żeby stworzyć wielozadaniowy tor przeszkód, w innym na przykład dać jako dodatek do treningu zapasy naszym zawodnikom i poprzez stosowanie takich różnych form, różnych metod dbamy o ogólną sprawność tych naszych zawodników. Co jest jeszcze dla mnie istotne, warto zadbać także o takie elementy podstawowych sprawności, jak na przykład nauczanie przewrotu przodem, ponieważ warto zwrócić uwagę, że ta grupa wiekowa jest po nauczaniu wczesnoszkolnym, gdzie nie ma możliwości, żeby były edukowane te dzieci przez profesjonalną kadrę, ponieważ zazwyczaj są to osoby w nauczaniu wczesnoszkolnym, nauczyciele, którzy prowadzą tylko i wyłącznie nauczanie wczesnoszkolne, czyli skupiają się na wszystkich elementach, więc ciężko tutaj zadbać o fachowca. Dlatego moim zdaniem my jako trenerzy też powinniśmy o tym myśleć.